Już jakiś czas temu na kanale pojawiały się materiały, w których musiałem uzupełnić pola, nazywając polskie miasta. No i dzisiaj czas na odświeżenie tego formatu, bo oprócz tego, że będzie trzeba rzeczywiście polskie miasto pasujące w dane pole wpisać, to jeszcze będzie musiało ono spełniać warunek zawarty właśnie w tym polu. Czyli na przykład tutaj może być tylko miasto zaczynające się na literkę K. To jest wersja easy i z tego co wiem jest jeszcze wersja trudna. No i zobaczmy, jak wersja trudna się różni od tej łatwej. No i jest tych kwadratów tutaj czy tam pól zdecydowanie więcej. A ja witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Pomimo tego, że nauczycielem geografii nie jestem, to mam nadzieję, że dzisiaj nauczymy się wspólnie czegoś ciekawego. A na start tego materiału zaczniemy sobie od luźnego quizu, ale nie bójcie się, dzisiaj ich nie będzie tak dużo. Polskie miasta na każdą literę według podpowiedzi. Wiem, że robiłem to w ostatnim odcinku, ale mega mi się to spodobało, także wylosujmy sobie literkę, której jeszcze nie było i zobaczmy, jak mi pójdzie. No i pierwsza literka, która zostanie przez koło fortuny wylosowane, to literka L, której nie było. Literka L jest, więc zobaczmy, jak sobie poradzimy. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, aby być na bieżąco. To wiecie, ale czasami trzeba przypomnieć, bo nie każdy zostawia, mimo wszystko mega mi to pomaga. piątego stycznia aktualizowany, także quiz jak najbardziej nowy. Na Placu Litewskim w tym mieście znajduje się portal do Wilna. Nie wiem, czy znajduje się tam portal do Wilna, ale wiem, że Plac Litewski znajduje się w Lublinie. Byłem nieraz na Placu Litewskim, także oczywiście wiem. Znane z miedzi klubu piłkarskiego Zagłębie, no to Zagłębie Lubin. Pamiętam taką anegdotkę z dzieciństwa właśnie, jak jako mieszkaniec Puław myślałem, że sobie pojadę na Ekstraklasę, zobaczę, jak to gra się w poważną piłkę i namawiałem mamę, żebyśmy pojechali właśnie na mecz Zagłębia Lublin, bo myślałem, że to jest Zagłębie Lublin, jak byłem dzieckiem. No i później okazało się, że to Zagłębie Lubin, które jest dość daleko od Lublina, nie ma się co oszukiwać, a wówczas Motor Lublin jeszcze w Ekstraklasie oczywiście nie grał. Wielkopolskie miasto słynące z klubu żużlowego Unia Leszno. Niedaleko miała miejsce bitwa przeciwko Mongołom, w której zginął Henryk Pobożny. O ja cię kręcę, no to to jest już ciężkie, bo ja nie jestem, nie znam się tak na historii. Literka L. Jakie są miasta na literkę L? To też trzeba sobie pomyśleć. Dobra, nie wiem na razie. Nazwę miasta nadał Bolesław Rocha, albo Bolesław Roja chyba właściwie, bo to polskie imię. La Rioja oczywiście jest taki, taki region w Hiszpanii, no ale tutaj będzie Bolesław Roja. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku na cześć polskiej formacji wojskowej. Nie mam pojęcia. To małe miasto w północnej części województwa podlaskiego dzieli nazwę z dużym miastem w Saksonii, Lipno. Nie Lipsk, przepraszam, Lipsk po prostu. Bo oczywiście Lipsk również występuje w Saksonii. Stacja kolejowa w tym mieście nazywa się Koło Poznania. Nie wiem, Szamotuły, Wronki są niedaleko, Obor... Nie, nie, Oborniki też jest taka miejscowość, no ale nie moje regiony Polski, nie wiem, co jest ko- na L koło Poznania. Leży na obszarze Pomorza, stanowiącym dawniej lenno Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Lębork? Dobra, znajduje się tam konkatedra diecezji rzymskokatolickiej, której główną siedzibą jest Zamość.
Diecezji rzymskokatolickiej. O Jezus Maria. Eee, leży na obszarze Beskidu Wyspowego nad Sowlinką. Ja cię kręcę, ale ciężkie wam powiem. Ja myślę, że to będzie takie, wiecie, prościzna. Niedaleko miała... Jakie są w ogóle miasta na L, żeby mieć z czego wybierać? Leszno było. Eee, Liche nie wiem dlaczego mam w głowie. Lutomiersk, Lubomierz, Lututów. Ale to wszystko małe. Tu raczej będą takie bardziej znane miasta. Lipno. No ale Lipno chyba nie jest koło Poznania. Nie pamiętam, gdzie jest Lipno, tak szczerze. A, leży na obszarze Beskidu nad Sowlinką. Kurde, jakie są miasta na literkę L? No Lwówek Śląski jest. Też na pewno sporo jest chyba miast na literkę L, tak szczerze. Jeszcze tak myślę o tych większych. Lubin, Lublin mamy. Jaka jest formacja wojskowa na literkę L? Nie wiem. Szczerze nie wiem, poddaję się, ale bardzo ciekawy quiz, mega wymagający. Legnica, okej. Legionowo, a no tak, Legionowo, okej, to ma kupę sensu. Luboń jest koło Poznania, Lubaczów, a i Limanowa, okej, okej, ale szczerze nie poszło mi to wybitnie, aczkolwiek muszę przyznać, że ten był o wiele cięższy. Dobra, usuńmy sobie jeszcze jedną literkę i zróbmy ostatni z tej serii, pójdziemy już do quizów dnia dzisiejszego. Literka Ły. Wczoraj się udało, że tej literki nie było, a z tego co wiem, pan Dryf teraz to zmienił. No i proszę, pojawiła się literka Ły, zaktualizowane czternastego stycznia, także moi drodzy, jak już się pojawiła, to musimy ją zrobić. Miejsce znane w tym mieście to Manufaktura, ulica Piotrkowska i Widzew. Byłem ostatnio w Łodzi, także wiem doskonale, że w tym mieście oto się znajdujemy. Akurat ja trafiłem, w, na, w Manufakturze byłem, powiem wam, w Mikołajki szóstego grudnia. Matko Boska, ile ludzi. No nie, nie wspominam dobrze, chociaż naprawdę ładny obiekt, to trzeba przyznać. E, dobrze, stolica krainy historycznej, w której znajdują się miasto powyżej. Stolica krainy historycznej. Stolica krainy historycznej, w której znajduje się miasto powyżej. O, ja cię kręcę. Dobra, na razie nie wiem, lećmy dalej. Słynie z dżemów oraz kultury ludowej, w tym wycinanek i pasiaków? Nie wiem, łuków. Łask. <laughs> Nie mam pojęcia. Może tu jest łask? Nie, no nie ma opcji. Mm, ale kojarzy mi się na literkę Ły. Nie wiem, co tu będzie. To mazowieckie miasto w województwie podlaskim słynie z browaru. No to Łomża. To podrzeszowskie miasto słynie z zamku i produkcji trunków wyskokowych. Podrzeszowskie. W ogóle ja znam bardzo mało miast na literkę Ły, muszę wam przyznać. Podrzeszowskie miasto. Co jest koło Rzeszowa? Jarosław tam jest takich większych. Przemyśl. Łagiewniki jest takie miasto. Nie, Łagiewniki chyba nie są miastem. No Łuków na pewno jeszcze jest.
Nie wiem na razie. Leży w bezpośrednim sąsiedztwie Słowińskiego Parku Narodowego. Boże, gdzie, gdzie były te parki narodowe? Ostatnie miasto przed Warszawą, jadąc do niej drogą krajową siedem od strony Płońska. Eee, Łomianki? Łomianki. Zwierzęce kończyny niedaleko Białegostoku. Łapy. Prawie jak ten, który kocha najbardziej, tylko z literą różnicy. Województwo zachodniopomorskie. Łobez. Łobez, bo Łobuz kocha najbardziej, a Łobez to taka miejscowość. Najbardziej na wschód wysunięte miasto województwa mazowieckiego. Łosice? Łosice, dobra. Stolica krainy historycznej, w której znajduje się miasto powyżej. W ogóle nie potrafię sobie skojarzyć żadnego miasta, które miałoby sens. Jakie są w ogóle miasto na Ły? Łeba, tak, w Słowińskim Parku Narodowym, no bo to było na północy. Sobie przypomniałem. Dobra, mamy Łebę. Nie wiem. Ej, szczerze nie wiem, ale dobra, nie jestem zawiedziony. Zobaczmy, co to było. Łęczyca! Okej. Nie, to w ogóle jakoś nie widziałem. A Łańcut! Okej, Łańcut był prosty. Tego w ogóle nie potrafiłem sobie w swojej głowie znaleźć, także spoko. Wynik całkiem niezły. Tak w ogóle zobaczcie, co znalazłem, że nawet stworzyli to tylko w wersji całej Europy, więc nie wiem, wbijmy z tysiąc łapek w górę, to zrobię taką wersję. No to zacznijmy sobie od poziomu tego łatwego na sam start. Jak to, jak to przybliżyć? Nie, chyba tak przybliżenie będzie w miarę dobre, bo ostatnio właśnie pamiętam, że słabo to przybliżyłem i narzekaliście. Czy tak? Nie, tak, tak będzie chyba odpowiednio moim zdaniem. Najwyżej w montażu już teraz to przybliżę. E, lecimy sobie, moi drodzy. Literka N. Od czego zacząć? Puńsk. O, Puńsk mi się podoba, bo było na literkę P i mega mocno e, w rogu po prostu takie miasto się znajdowało. Na literkę N na dole od razu na, e, Namysłów e, złapało, ale oczywiście Namysłowa tam nie ma. Nie wiem, dlaczego w ogóle wpisałem Namysłów, po prostu pierwsze miasto, które mi się skojarzyło z literką N. Co tam jest w województwie podlaskim? Zamość nie będzie, bo on się już nie łapie. Dobra, le- lećmy prosto, Kamil. Dlaczego tak ciężko, e, takie trudne przykłady sobie robisz na start? Jarocin e, to nie będzie już tutaj, ale ej, to nie jest wcale takie łatwe, kurde. Zbyt e, pomyślałem, że to będzie oczywiste. Dziwnów? Dziwnów się nie złamie. Kamień Pomorski będzie. Albo Kalisz Pomorski. Nie będzie, to co ma... Aha, Słupsk może po prostu, albo Kołobrzeg. Koszalin tam się może łapie. Nie? O mój Boże, to co tu będzie? Dziwnów był chyba tutaj. Trzebiatów? Trzebiatów ma powyżej dziesięciu tysięcy, dobra. Bo już się trochę bałem. No w ogóle mam jakieś podpowiedzi, widzę, z dawnych materiałów. Jasło widzę na dole będzie, ale literka I w takim rogu? Literka L. Hmm. Libiąż. <laughs> Ale to oczywiście nie ten region kompletnie. Dobra, muszę się skupić. O, na środku Polski. Orneta jest taka miejscowość, tylko ona jest już bliżej Królewca.
Na literkę K. Też bliżej właśnie Koszyce. Znowu kolejne miasto, które jest chyba w województwie małopolskim. Mi się skojarzono przede wszystkim jest na wschodzie Słowacji. Dobra, lećmy z prostymi. Wronki widzę, że tutaj mogę wpisać, wpiszmy. Na literkę M Mirsk od razu widzę. Na literkę J. Jelenia Góra już nie będzie. Jawor, Jaworzno to też nie. Co tutaj jest na literkę J? Literka J. Huh. Dobra, może lubelskie wypełnię. Kock, Kocka nie będzie, więc... E... Firlej chyba nie jest miastem. Dobra, wpiszmy, Boże, jakiekolwiek. Stoczek, Łukowski? Też nie? Nie, bo Łuków ma więcej. Lubartów też ma więcej. Puławy mają więcej. No co ma prawa miejskie jest blisko? Kurów, Końskowola? <laughs> Mają prawa miejskie. Aha, bo to jest od pięciu do dziesięciu tysięcy. Dobra, zobaczyłem. Ej, to jest szczerze ciężkie, bo od pięciu do dziesięciu? Co ma w sumie taką ludność w lubelskim? Hrubieszów? Nie wiem jaką ma. Włodawa? Włodawa też ma chyba większą. Chełm to na pewno. Tam osiem dziewięć liter. To brzmi hardkorowo. Wiem, że Strzyżów jest tam. O, Strzyżów. No to jak to miasto mieliście, albo po prostu miejscowość, bo chyba Strzyżów nie jest miastem, to wielkie szapoba dla was, widzowie. Serio, bo to, to takie, wiecie, insiderskie. Dobrze. Zgierz. Zgierz się tu już nie będzie łapał. Ja cię kręcę, jakie to jest nieoczywiste. Nowy Dwór Mazowiecki i Nowy Dwór Gdański, ale teraz wpadłem na dwa naraz. Na literkę P tak północno. I albo plus dziesięć liter. No dobra, no to Siemianowice Śląskie. Literka L takie południe. I jeszcze... Czekajcie, a na M w Podlaskim. Jaka jest miejscowość yy, na literkę N? Albo K przy granicy z Kaliningradem. Kętrzyn. Kętrzyn jest, okej. Okay. To mamy. Literka N na Podlaskim. To mi nie daje spokoju, bo to jest pewnie proste jakieś miejscowość. Białystok, Supraśl, Sokółka, Czarna Białostocka, Hajnówka, Kleszczele. No nie mam żadnego w głowie. I to lubelskie mnie trochę martwi. I albo Z Świętokrzyskie. Eee, no Zawiercie, albo to nie będzie na pewno. L na takim południu? Kurde, ja myślałem, że to jest o wiele prostsze, wam powiem. Albo O na środku Polski. Nie no, Leśnica nie mogła być. Ożarów? Nie. Opatówek? Opatów też nie, bo to co innego. Opatowiec też co innego. Olkusz? Nie, bo to jest południe. Ostaszów? Nie wiem gdzie jest, ale kojarzę takie miasto. Oborniki śląskie, no to nie mogą być, bo są gdzieś wyżej. Ja cię kręcę. Ja myślę, że to jest o wiele łatwiejsze. Wow. Z. I literka albo I. W ogóle nie potrafię skojarzyć miast na I. I Mielin jest taki, ale to jest na zachodzie.
Iłowa to też jest zachód. Iława, no nie będzie tak nisko. Kurde, może tych miast tam jest po prostu bardzo mało, nie? Dlatego to jest takie ciężkie. No póki co wynik, z którego nie jestem zadowolony. No jeden na pięć, nie wiem. Wąwolnica ma chyba prawa miejskie, ale to nie ma tyle mieszkańców. Maciejowice? Hmm. Modliborzyce, ale one nie mają tyle. Staram się znaleźć jakieś małe miasto z prawami miejskimi, chociaż tu chyba nawet nie muszą być prawa miejskie. No to co jest? Rejowiec, fabryczny. Eee, chociaż on ma chyba, no nie wiem ile Rejowiec fabryczny ma ludności. To jest ten jeszcze, no. Eee, no, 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 no. No Lubartów nie będzie, bo on ma więcej chyba. Nie Rejowiec fabryczny, jeszcze jest takie jedno. Nie potrafię teraz skojarzyć, no. Jak na złość. Siedlce, ale Siedlce są duże i są wyżej. Z literka Z. Ha! Porwałem się chyba na zbyt trudne wyzwanie. Nie no, Kamil, Strzyżów wiedziałeś, gdzie pewnie stawiam, że dziewięćdziesiąt procent z was w ogóle nikt by tam nie wpisał, bo to jest y, naprawdę cięższe. A teraz nic ci nie przychodzi do głowy. pięćdziesiąt tysięcy. Jeszcze najgorsze, że mam w głowie jedno miasto i nie potrafię sobie przypomnieć. No bo tutaj Rudnik nad Sanem. A, Rudnik nad Sanem złapała, ale było jeszcze jedno takie miasto w Lubelskim. Dobra, no jest ten Rudnik, to mamy. A, za, nie, nie Zamość, tylko Zwoleń. Zwoleń będzie, dobra. Udało się coś troszeczkę pchnąć. Na N. Nie daje mi to spokoju, bo tam jest na pewno coś oczywistego. E, literka J. Limanowa. To kurde jest bardziej w Małopolskim. Już się ucieszyłem, że to mam. Serio się ucieszyłem. Iwonicz Zdrój? Nie, bo nie pamiętam, gdzie jest dokładnie Iwonicz. Wiem, że gdzieś na południu. Nowogród Bobrzański? Nie? To nie jest gdzieś w tych regionach? Jutrosin tam jest? Nie. Ostróda? Ostróda. Właśnie wiedziałem, że Ostróda jest gdzieś w miarę w tych regionach, ale ona jest jeszcze na takiej granicy. Dobrze, że sobie przypomniałem. Powiem wam, że siedzę już chwilę i kompletnie nie mam żadnych pomysłów. Tamten quiz wszędzie zrobić na spokojnie po prostu na następnym odcinku, bo to ja nie wiem, jak tamten będzie bardzo ciężki w takim razie. Ja o, jakoś założyłem sobie błędnie, że te będą tak łatwe, a wcale takie nie są, naprawdę. A y, Lądek Zdrój? Jeszcze? Nie? Naprawdę tam nie jest Lądek Zdrój? Hmm. Literka I, prawy dolny róg. To w ogóle nie mam teraz pojęcia. To odpuszczam na razie kompletnie. Literka N. Wow, brakuje tych pięciu i szczerze nie wiem, które jest teraz najłatwiejsze. No to po lewo w sumie na J też nie wydaje się jakieś mega ciężkie. Starałem się jakiekolwiek miasta przypomnieć na literkę J. Jedlicze sobie przypomniałem, Jedwabne, ale Jedwabne jest też gdzie indziej kompletnie. Nie, to nie będę pisał nawet.
Literka N. Tam mam wrażenie, że jest coś tak łatwego. No nie. Moi drodzy, czternaście na dziewiętnaście, poddaję się. Jestem załamany swoim wynikiem. Mamy Polanów na północy, Janczewo, Nowodworce, Izdebki i Lodygowice? I chcecie mi powiedzieć, że nie masz żadnych innych miejscowości tutaj? Więcej? Okej, dobra, to szczerze, to było zarąbiście ciężkie. Zarąbiście. Jeżeli nie było już innych miejscowości tam pasujących, to ja nie mam sobie nic do zarzucenia. Bardzo ciężki quiz. No i powiem wam tak szczerze, że no nie wiem, wbijcie z tysiąc, dwa tysiące łapek w górę, to zrobimy tą trudną wersję, bo ta już mnie przygniotła. Dzięki za dziś, do usłyszenia w kolejnym odcinku.